Ach, dzieci, zbieraj te zabawki. Już, już. Ala, bier kubełko.
Jakie kubełko, matko?
No to od węgla. Szybko leć. I korytko świniowe bierz. Szybko, dzieci. Gdzie ojciec? A, pijany śpi. To dobrze, dobrze. Ty stary, budź się, budź się. Bier siekiera. Przywieźli węgiel, węgiel, węgiel je we wiosce.
Wojna będzie, przed wojną tys był.
Nie! Chwała Wielkiej Tartarii. Pozdrawiam słowiańskie plemię. Dzisiaj jest do przerzucenia węgiel. Robota jest stąd do wpół do trzeciej. Przywiózł węgiel. Nie, czekaj, tu się patrzy. Tu się na was patrzy. Przywiózł węgiel. Wczoraj przywiózł na wodzy, ja sobie będę rzucał. A nie, nie będę se rzucał, bo... O, tam szczekaczka napierdala. To się później powycina te. Przywiózł węgiel i mi ręki nie chciał podać, nie? Tak, tak podaje. Ja mówię, nie kurwa, albo się witamy po ludzku, albo w ogóle. Ło, bo to nie wiadomo co teraz będzie, bo to się szerzy. I w ogóle to chyba będzie źle, bo firmy się będą zamykać. Ja mówię, nie, jest... Co to będzie? Ja mówię, nie, jest bardzo dobrze. Bardzo dobrze jest. Wszystko idzie ku dobremu. Wiosna idzie. Firmy się nie będą zamykać. Tylko po prostu nie należy oglądać telewizji. Bo jak patrzę na ludzi, którzy oglądają telewizję, to są spokojni. Znaczy mają stały poziom lęku. A ci, którzy nie oglądają, to jakieś spiskowe teorie szerzą, jakieś cuda na kiju. Chcą czegoś od tych ludzi, co oglądają telewizję, żeby zrozumieli, żeby się obudzili. Po prostu należy nie oglądać telewizji. Przepraszam, trzeba po prostu oglądać telewizję, nie słuchać tych ludzi, co nie oglądają telewizji i wszystko będzie stabilnie. No, to dziad se takie jaja robi. I naszła mnie taka myśl, czekaj, ta poszufluję trochę, to... Czy poszufluję trochę, to się trochę powkurwiam, to zaraz wam coś powiem. No przywiózł węgiel, ale mokry przywiózł, no. Co wam będę mówił.
Dobra, już wiem, co chciałem powiedzieć. Chciałem powiedzieć, że linia podziału to nie będzie przebiegać, czy nie przebiega tak, jak nam się wydaje, że na ulicach są policja i my, i to jest linia podziału. Nie, linia podziału przebiega w rodzinach, w podstawowych komórkach społecznych. Tu polecę filmik Gonciarza, mimo tego, że nie lubię go w ogóle. Ta twórczość, ten content do mnie nie przemawia. Ale ten filmik, który wam zalinkuję, uważam warto. Bo linia podziału będzie przebiegać i przebiega w rodzinach. To znaczy, część ludzi rozumie i zawsze to jest ta mniejsza część. To tak po prostu jest. A część ludzi nie chce zrozumieć. My się wcale nie przebudziliśmy, czy nie wyzwoliliśmy w 89. Ci ludzie... O, czekaj, to wiosna się zaczyna. My im od dawna mówiliśmy jednostkowo: obudźcie się. To nie, kurwa, grille urządzali, domy budowali, dorabiali się. I ta linia podziału przebiega, to są nasi bracia, siostry, ojcowie, dziadkowie. Tak przebiega ta linia podziału. I my widzimy, o co chodzi, oni nie widzą. No i trudno, no i po prostu ich jest więcej. Ewentualnie to widzę to tak, że ta myśląca mniejszość zostanie po prostu uciszona, zlikwidowana, dostosuje się za cenę tam. Bo ile można udawać? Możesz oszukać kogoś, możesz oszukać, jak to mówią, jest powiedzenie, niedużą grupę <clears throat> ludzi przez długi czas, dużą grupę ludzi przez krótki czas, ale nie da się wszystkich przez cały czas oszukiwać. No po prostu się kurwa nie da. A przede wszystkim dla zdrowia psychicznego siebie się nie da oszukiwać, nie? No bo kurwa przed kim masz udawać? No przed kim masz udawać? Ale to wspaniale, że mokry przywiózł, przynajmniej się nie pyli. Oszukali banda.